Za czterdzieści minut macie szkołę. I co? Jeden leży, a drugi ogląda na YouTubie. Co oglądasz? O zwierzętach coś?
Ludzie ratują zwierzęta.
Ludzie ratują zwierzęta. Wiem. Co, co, co jest? No idziemy. Idziemy. Dzień dobry. Idziecie do szkoły? Tak. Pierwszy dzień do szkoły idziemy. Mamy Miłosza, Marcela, przepraszam. I Miłosza. A z tyłu ma Miłosza fanki. <laughs> I co, jeden z pierwszych jesteś, co? <laughs> Cieszysz się, że idziesz do szkoły dzisiaj? Bardzo. Idę i uśmiecham się do ciebie w ogóle. Cześć, witam cię w kolejnym nowym dniu. Ja zacząłem dzień od, zapro- od zaprowadzenia chłopaków do, do szkoły. Pierwszy dzień i to będzie z tego, co rozmawiałem z Kasią i przedstawiła mi swój plan pracy, bo Kasia pracuje w szkole, to ten rok będzie wyjątkowy, jeżeli chodzi o poświęcenie czasu na zaprowadzanie i odprowadzenie chłopaków, czyli najmniej chyba będę poświęcać czasu ze wszystkich lat. Wcześniej było przedszkole, szkoła. W zeszłym roku bardzo dużo czasu poświęcałem, stosunkowo dużo czasu, bo na przykład rano musiałem Marcela zaprowadzać. Często była godzina dziewiąta, nigdy praktycznie nie jeździłem na godzinę ósmą, bardzo rzadko, więc to yy, później musiałem często go odbierać o piętnastej. Nie zawsze, ale tam z tego co pamiętam dwa czy trzy dni około godziny piętnastej musiałem go odbierać. Plus to, że rano, rano go zaprowadzałem. Później oczywiście były popołudniami treningi, więc tego czasu, który poświęcałem na pracę, nie było zbyt dużo. Nie żałuję. No ale troszeczkę za, według mnie za mało pracowałem. Natomiast teraz w tym roku wygląda na to, że będzie zupełnie inaczej. Mianowicie będzie właśnie więcej czasu dla mnie. No i teraz pytanie, na co spożytkuję ten czas? Powinienem na pracę, żeby zarabiać kasę, tak? A nie na to, żeby nagrywać filmy na YouTubie. A dlaczego o tym mówię? Czyta, czytam wasze komentarze pod ostatnimi filmami, tymi dłuższymi filmami, bo ostatnie trzy vlogi są dłuższe, około dwudziestu minut. Ja i tak musiałem je ciąć. I tak musiałem je poucinać. Około dwudziestu minut. I to, co mnie zdziwiło czy zszokowało, to... Bo mnie się nie chce oglądać, szczerze, ale może dlatego, że ja nagrywam, później montuję, później jak muszę jeszcze sprawdzić i znowuż te dwadzieścia czy dwadzieścia pięć minut sprawdzać, to... Ojej, zresztą już kiedyś o tym mówiłem. To mnie to strasznie denerwuje. No ale ja patrzę zupełnie na to inaczej. Wiem, co będzie, montuję.
No i teraz ten czas, który, który mam dodatkowy, pytanie, na co, na co spożytkuję? A mogę spożytkować przede wszystkim właśnie nakręcenie tych vlogów. Nakręcenie vlogów dłuższych, ciekawszych. Tak może być. Może być również tak, że tak jak teraz, dzisiaj wybrałem się, znaczy może poczekam jak samochody. Ja też testuję, o, na przykład nie wiem, czy teraz jak rozmawiam, to czy to jest dobre, fajne, jak samochody jadą, bo niby chciał, chcia, chciałem ciąć, żeby te, chciałbym, żeby te vlogi były bardzo takie dynamiczne. I na pewno będę wprowadzać takie elementy, które spowodują, że będą te filmy właśnie bardziej dynamiczne. To wszystko połączenie długości z dynamiką, no nie jest takie proste, ale widzę, że naprawdę one się podobają, te filmy, te dłuższe filmy, że one się podobają. Napisz mi, co właśnie, co się podoba, co jest fajnego, czy to, co ja mówię, pokazuje jakby swoje życie, czy na przykład różne jakieś ciekawostki. Ja wiele z tych ciekawostek w ogóle nie, jeszcze nie mówię. Według mnie ta, ta wiedza, którą mógłbym przekazać, byłaby, czy powinna być dużo większa, dużo ciekawsza, dlatego że ja no, znam się, może nie bardzo, nie jestem ekspertem wielkim, yy, na mediach społecznościowych, na fotografii, no to na pewno. <laughs> Lubię gotować. Poświęcam czas dzieciom, lubię też sport. Dużo takich różnych rzeczy, które ogólnie na snapie, jak wrzucałem snapy, na przykład jeszcze właśnie w zeszłym roku, to było dużo, dużo takiego miszmaszu, ale to może być fajne, że to wszystko na snapie się na przykład podobało, snapowiczom. Te wszystkie elementy się podobały i być może tutaj właśnie też będą się podobać. Że oglądającym vlogi, ale idę, idę za szybko, powinienem iść wolniej, bo ja oglądałem swoje vlogi <clears throat> za gruby i za szybko. Powinienem wolniej, spokojniej. Ale zależy mi na tym, żeby właśnie nagrywać gdzieś tam, w terenie. Dlatego dzisiaj kolejny dzień idę na pieszo. I nawet jak byłem w szkole z kuzynem, się spotkałem, który i tak przyjeżdża koło mojej pracy i na początku się spytałem, czy nie jedzie do pracy. I mówi, że tak. I chciałem podjechać, ale to tylko z jednego powodu, żeby mi podrzucił. Dlatego, że wczoraj miałem trening i złapał mnie w nocy skurcz. Tak duży mnie złapał skurcz, że rano to jak poszedłem do piekarni, to kulałem. Ale teraz już rozchodziłem i jest wszystko ok. Powiedziałem nie, idę na pieszo. Dlatego, że jak idę na pieszo, to właśnie mogę nagrywać. To jest ekscytujące. A druga sprawa, korzyść taka, no że mogę się przejść. Przynajmniej teraz jest ładna pogoda, piękna pogoda i to mnie fascynuje. Mam czas, żeby nagrywać i wtedy mogę nagrywać te dłuższe vlogi. Idę najkrótszą drogą. Prawdopodobnie teraz do pracy będę miał dwanaście minut.
Ach. Dobra, a teraz jeszcze jedna rzecz. Właśnie, o, jak wzbogacić, jak zrobić, żeby te vlogi moje... Ale już... Nie, kończę. <clears throat> Kończę. pięć minut, ponad pięć minut gadania. Dobra, ale właśnie, dobra, napisz mi, co sądzisz o takim gadaniu. Czy to jest też fajne? Jeja, no tyle rzeczy chciałbym powiedzieć. No dzisiaj co było? Z rana chłopaki, jak wychodziliśmy z klatki, to <laughs> na Miłosza albo na mnie. O właśnie, chociaż nie, mówili cześć Milo. Czekali fani. Na Miłosza czekali fani. Yy, sześć albo siedem osób tam było, tak? Pod klatką. No i później razem poszliśmy <laughs> do, do klasy, do szkoły, przepraszam bardzo. Dobra, kończę, bo to nudne się staje. Właśnie okiem Fabiana, znaczy Fabian wrzucił polecam Marcina Mazura, czyli o mnie filmik na swój kanał.
Fotograf, mąż i ojciec. Siema, jestem Fabian i dziś przychodzę do was z kolejnym kanałem.
I teraz yy, prawdopodobnie bardzo dużo przybędzie tutaj nowych subskrypcji. Jestem ciekaw, będę obserwować. Jestem ciekaw, jak się będzie zachować YouTube i właśnie takie crossowanie materiałów. Czy polecanie.
Czterdziestoletni fotograf, mąż i ojciec. Siema, jestem Fabian i dziś przychodzę do was z kolejnym kanałem wartym polecenia. Marcin Mazur na swoim kanale ma już ponad sto vlogów, które nagrywa codziennie. Pokazuje w nich swoje życie, czasem porusza jakieś ważne kwestie i stara się przekazywać pewne wartości. Kanał jest dobrze przygotowany zarówno pod względem merytorycznym, jak i technicznym. To taka kolejna mała perełka na YouTube'owym śmietniku, którą wystarczy zauważyć. Marcin, jak i jego kanał bardzo dynamicznie się rozwijają, a kolejne produkcje wychodzą mu coraz lepiej. Człowiek pełen kreatywności, który motywuje do życia i ma na siebie pomysł. Jego filmy są bardzo estetyczne, a ich długość zróżnicowana, dlatego i zwolennicy, i przeciwnicy długich filmów znajdą tu coś dla siebie. Generalnie facet ma dobre podejście do tematu i widać, że traktuje YouTube jak swoją pasję, czego dzisiaj ze świecą szukać u tak zwanej topki. Jego filmy przyjemnie się ogląda, dlatego zachęcam was do tego, żeby zobaczyć, co tworzy, bo być może będziecie chcieli zostać tam na dłużej. To kolejny film z serii Projekt Mały YouTube, którego celem jest pomoc właśnie takim małym kanałom, które mają w sobie potencjał i mogą wyrosnąć kiedyś na dużo większe. Myślę, że warto dać im szansę, bo przy aktualnym ustawieniu YouTube naprawdę zmierza w niepokojącą stronę. A moim zdaniem dorosły i dojrzały facet z fajnie ułożonym, stabilnym życiem jest znacznie lepszym wzorem do naśladowania dla młodszych, od którego faktycznie można się czegoś nauczyć, niż aktualna topka polskiego YouTube'a, zakładająca sobie na głowę prezerwatywy. I to tyle ode mnie. Cześć i siema i do następnego razu. Elo!
Ciągle mam problemy z telefonem. Fakt, że przez ostatni tydzień nic nie zrobiłem, to jest Note cztery, gdzie prawdopodobnie muszę wymienić ROM, wgrać nowy ROM, ale niestety nie mogę się zabrać, więc używam na razie tutaj, e, to jest jaki? Samsung e, J sześć chyba. W każdym razie to jest Samsung i to jest Samsung, a komputery, wszystkie inne sprzęty mam Apple'a, tak? No i teraz miałem, zastanawiałem się ewentualnie nowym telefonem, czyli Note siedem, bo wyszedł właśnie dwa tygodnie temu Note siedem, którego sprzedano milion sztuk, a ewentualnie druga wersja, drugie rozwiązanie, pierwszy telefon Apple'a, czyli iPhone siedem. No i nie wiem, co zrobić. Myślałem o Samsungu Note siedem, ale okazuje się, że wycofują baterię, dlatego że trzydzieści pięć sztuk już spłonęło, bo baterie płoną w Note siedem. Zobaczymy, czas pokaże. A prezentacja iPhone'a siedem za dwa tygodnie? Bodajże coś takiego, no. Za dwa tygodnie. A i nowe MacBooki Pro, jeszcze o tym powiem. Na MacBooka Pro czekam, żeby mógł montować w domu sobie. Bo mój stary MacBook Pro jest po prostu stary. A potrzeba nowego, szybszego. Czyżby się jakaś imprezka zapowiadała na terenie uczelni? Boisko. Chyba impreza, może studencka. Ale nie, mamy wrzesień, to jak studencka? Tutaj mamy znanego piotrkowskiego trenera.
Cześć, cześć, witaj. A ty chodzisz i co, nagrywasz?
A ja nagrywam, widzisz.
I co później jaja z ludzi robisz?
Ale z siebie nie będę.
A, <laughs> dobre sobie ty.
Przywiozłem Marcela na trening, spotkałem się tutaj z trenerem, z kumplem, który trenuje jedną ze szkółek tutaj w Piotrkowie piłkarskich. No i mówię mu o tym, bo był, poszedł biegać, czyli miał swój trening, <laughs> a później poszedł biegać. I ja też miałem biegać dzisiaj, bo ja za, przeważnie jak jest Marcel, to staram się biegać. Natomiast dzisiaj sobie odpuściłem, dlatego że bolała mnie noga. To, co mówiłem, że miałem skurcz, to było pierwsze, ale tak naprawdę to tutaj mam, tu jest Achilles i on mnie, i on mnie bolał. Natomiast ja jestem jeszcze po, jestem jeszcze po kontuzji. On mówi do mnie, że co ty, Marcin, przecież ty masz spuchniętą nogę. Nie wiem, czy to będzie widać, czy ta, tutaj, w kostce. Teraz już tak nie jest, ale, ale przecież w styczniu nie nagrywałem wtedy vlogów. <laughs> Bym nagrał vlogi, to byłoby tak, że cała noga, pokazałbym, jak była cała noga, czy dół, po prostu fioletowa. Na snapie wszystko relacjonowałem. Miałem kontuzję, skręciłem bardzo poważnie, natomiast y, dosyć szybko wróciłem. Ja nie wiem, czy nie za szybko, a może wczoraj, a może ten tydzień był za bardzo intensywny, zeszły, zeszły też. I bolała mnie po prostu ta noga. I naprawdę wieczorem chciałem <laughs> przyłożyć sobie lodem, a mam specjalny lód, pokażę to. Bo mam lód w postaci y, mrożonek. To jest chyba Hortex i groszek. Groszek, dlatego że ładnie się układa wokół ciała. Ale już mi się nie chciało wstać, chociaż mnie bolała noga.
No, natomiast dzisiaj odpuściłem to bieganie <laughs> innym razem. Ja muszę ze względu na wiek naprawdę mocno, mocno uważać. Zobaczymy, jak Marcel trenuje i... I co? Wziąłem tablet ze sobą, więc pójdę do samochodu i będę siedział, będę oglądać i będę przeglądać rzeczy właśnie jak mi idą suby. Uwielbiam ten sos do marynaty do kurczaka. Naprawdę, słuchaj, jest rewelacyjny. Mój, trzeba to spróbować. Przepis jest na Mazur Gotuje. Miałem już kupić to mleko, już je w zasadzie wziąłem, ale jeden z widzów mi powiedział, że te U H T nie kupować. I faktycznie czytałem, to po prostu tych mlek nie wolno kupować. Nie wiem, czy będzie inny, ale zaraz poszukam. Ale te są złe. Mało witamin mają. A ono jest obrabiane w temperaturze siedemdziesięciu czterech stopni, czyli A U H T bodajże sto dwadzieścia z tego co pamiętam. I dlatego jest dużo lepsze, dużo zdrowsze. Pani też tak lubi sobie porozmawiać sama do siebie? Czy nie? A ja tak lubię. Kupuje pani takie mleko czy U H T? Nie? Dlaczego? No czemu się ludzie dziwią, jak ja chodzę z... Dzień dobry. Z kamerą. No co to jest? Co tu takiego dziwnego? Nagroda może być? Wymiana.
A dlaczego? Za to, że ładnie grałem?
Nie, nie widziałem cię, jak grałeś. A jak grałeś?
Dobrze.
Dobrze?
Prawie by strzeliłem go, prawie strzeliłem gola.
Tak?
Mhm.
Ale komu sobie?
Nie.
O, co tam, jakaś akcja znowuż?
Policja, bo się bawiliśmy na tym.
No i co?
Bawiliśmy się i policja. Ja mam tam rzeczy.
No ale co, co? Nie, jest skurczybyk mały. A co się stało? Ktoś coś wezwał, czy?
Wezwali, że niszczą.
Ale kto wezwał? Bo tu ja mam jednego takiego lokatora, który...
Wie pan, nam to nie przeszkadza, tylko że jeżeli jest, to wie pan.
Ja wiem. Wezwanie jest, to, to musi... Wiem o tym.
Lepiej kurna ruszyć, wiesz, na ten.
No i co? Ciąg akcji dalszy. Prawdopodobnie nasz bo główny bohater tym razem bo <laughs> wzywanie Straży Miejskiej jednak nie skutkowało, bo wzywał kilka razy i prawdopodobnie po prostu, znaczy wiem o tym, że się po prostu z niego nabijają, bo wzywa, bo mu dzieci przeszkadzają. Zobacz, to są te, to są te dzieci. Dzieci siedmio-dziesięcioletnie. Gościowi przeszkadzają dzieci, tym razem wezwał policję. Tak, przyjechali, no co? Spi- spisali, ale oczywiście, no nie można powiedzieć, ale też się śmieją, no bo jak? Dziecku, dzieci nie mają się, nie mogą się bawić.
Możesz się przejść powiedzieć. Nie mogę wejść, nie nagrywaj nas! Mam taką piękną tapetę z Miłoszem.
Jaką masz piękną tapetę. Chcesz pokazać?
Tak, proszę.
Pokaż, co masz z niej.
Taką mam tapetę z Miłoszem.
A to jest dziewczynka?
Śliczna.
Kto, co to jest?
To jest Miłosz.
To jest Miłosz?
To jest Miłosz.
Wygląda jak dziewczyna.
No, nieprawda.
No?
Ale jeszcze w środku mam z Marcelem.
Czekaj, bo nie pokażę hasła.
Tutaj mam z Marcelem.
O, proszę bardzo. No to fajnie. A teraz czas pozdrowień. Ekspert piłkarski. Proszę pana, niech mnie pan pozdrowi. Już czwarty raz, już czwarty raz piszę, ale to nic. Więc spełniam twoją prośbę i pozdrawiam ciebie. Dzięki, widzę, że komentujesz, także dziękuję serdecznie za te wszystkie komentarze. I drugie pozdrowienie, Ola Bonecka. Pozdrowisz, parę <laughs> razy już piszę, fajny vlog, pozdrawiam. Więc Ola, również ciebie pozdrawiam, fajnie, że... Ale mało piszesz chyba, tak mi się wydaje, że jesteś mało aktywna. Także zachęcam do, do pisania, częściej do komentowania. Jeśli chcesz, żebym ciebie również pozdrowił, napisz to właśnie pod tym filmem. A być może ciebie pozdrowię. Tych pozdrowień jest coraz więcej, przybywa, więc nie mogę wszystkich niestety pozdrowić od razu. Dwa pozdrowienia są dziennie. Ale razy trzysta sześćdziesiąt pięć dni to wyjdzie całkiem niezła liczba. Na razie, cześć.